Czołem! Dzisiaj przedstawię Wam trzy smartfony, które nie boją się wyzwań i sprawdzą się w najtrudniejszych warunkach. S numer 1, czyli Hammer Iron 5. Prawdziwy czołg wśród smartfonów. Już na pierwszy rzut oka można zobaczyć, że jest to kawał kloca i nie bez powodu. Mamy tu wyświetlacz o wielkości 6,5 cala, który jest opatulony grubą obudową ze wzmocnieniami i dodatkowymi ochraniaczami na rogach urządzenia. Dzięki temu nawet przy grubych upadkach możemy być spokojni, bo przeżywalność Irona jest naprawdę niezła. Producent chwali się również standardem militarnym MIL STD 810H, no i certyfikacją IP69K, co jest bardzo istotne dla wszystkich osób pracujących w ciężkich warunkach, jak na przykład kopalnia czy budowa, oraz wszystkich bardziej aktywnych osób, czy też ekstremalnie aktywnych. Oznacza to tyle, że to urządzenie posiada pełną ochronę przed pyłem, kurzem, brudem, zabezpieczenie przed wodą pod wysokim ciśnieniem do nawet 100 barów, no i temperaturze 80 stopni, a także wysoką tolerancję na wstrząsy, no i upadki. Producent zadbał również o taki, można by rzec, toolbox w postaci przydatnych aplikacji, takich jak chociażby poziomica, latarka czy kątomierz. Z tyłu urządzenia mamy dwa oczka, jedno z 50 megapikselami, a drugie to kamera noktowizyjna z 24 megapikselami, która też bywa przydatna. I oczywiście bateria, 6320 mAh to naprawdę sporo i wystarczy na cały dzień bez prądu, nawet przy intensywnym użytkowaniu. Drugą gwiazdą wieczoru jest również Hammer Blade 5 Military Edition. W tym wypadku dostajemy bardziej stonowane wizualnie urządzenie. Plecki mocno przypominają typowe barwy wojskowe, co jasno wskazuje, że jest to sprzęt do użytku w wymagających warunkach. Wytrzymała obudowa z dodatkowymi wzmocnieniami na rogach. Na bokach mamy bardzo dobrze wyczuwalne przyciski, niezależnie od tego, czy mamy akurat ręce ubrudzone smarem, czy po prostu mokre. Jest to wersja Hammera przeznaczona dla nieco bardziej multimedialnych użytkowników, za sprawą mocniejszych parametrów, jak choćby procek Mediateka 7050 czy 8 GB RAMu, a także odświeżanie 120 Hz. Bateria o pojemności 5000 mAh dostarczy sporej dawki energii, a certyfikat IP69 wraz ze standardem militarnym zapewni niezawodność w niemalże każdych warunkach. A wyświetlacz notabene nieco większy niż u poprzednika, bo ma niemalże 6,6 cala, z przodu pokrywa dobrze znane Wam szkiełko Gorilla Glass 5, a taka kombinacja to naprawdę sztos. Trzecim smart tankiem, o ile mogę to tak nazwać, jest realme 14 Pro. Tego się pewnie nie spodziewaliście. I jest to najbardziej multimedialne urządzenie z dzisiejszego zestawienia. Nie tylko wyróżnia się pięknym wzornictwem i wraca do kształtu sprzed kilku lat, ale także możemy śmiało powiedzieć, że jest niezwykle wytrzymały. Przede wszystkim dlatego, że spełnia normy szczelności IP69 oraz posiada dodatkową ochronę przed wstrząsami. W środku to, co każdy szanujący się chiński smartfon ma do zaoferowania, czyli potężną baterię 6000 mAh oraz super szybkie ładowanie 80 W.
Parametrowo jest również naprawdę nieźle. Snapdragon 7s Gen 3, 8 RAMu oraz gigantyczny wyświetlacz AMOLED 120 Hz o przekątnej 6,83 cala. Moją uwagę przykuł też bardzo niecodzienny zestaw lamp, w którym to możemy bardzo fajnie regulować ton bieli i wygląda to bardzo futurystycznie i ciekawie. I tak właśnie prezentują się smartfony do pracy w każdych warunkach i nie tylko, bo jeśli macie tendencję do niszczenia czy topienia swoich telefonów, to właśnie te modele mogą być dla Was bardzo interesujące, bo ich tak szybko i tak łatwo nie uszkodzicie. A po więcej zapraszam oczywiście na stronę komputronik.pl i do naszej mobilnej apki. Cześć!